Hello, dear children. Welcome to the English lesson. Zaczniemy sobie od sprawdzenia zadania domowego, które znajduje się w ćwiczeniach na stronie 47. Ćwiczenie pierwsze. Chodziło tutaj o to, żeby połączyć zdania angielskie z polskimi tłumaczeniami. I am happy. Ja jestem szczęśliwy. You are sad. Ty jesteś smutny. She is angry. Ona jest zła. Inaczej, rozzłoszczona. He is fat. On jest otyły. It is nice. To jest ładne. And I like mice. A ja lubię myszy. We are cold, nam jest zimno. You are hot, wam Tam jest, jest gorąco. gorąco. They are hungry, oni są głodni. I am not. A ja nie. Tak, już tutaj wam. Agusia podpowiada troszkę. Hmm? Teraz popatrzymy na stronę 48. Na ćwiczenie pierwsze. Look at the pictures. And let's check your homework. Sprawdźmy zadanie. I am cold. Put on a sweater. I am cold. Put on a scarf. Scarf. Scarf to szalik po angielsku. Scarf może być też apaszka. I am cold. Put on a skough. I am thirsty. Put, have a drink. I am thirsty. Have a coke. Coke is very unhealthy. Czyli Coca-Cola jest bardzo niezdrowa. My tu sobie teraz jeszcze dorysujemy szklankę z najzdrowszym napojem na świecie. Jaki jest najzdrowszy napój na świecie? A jak jest woda po angielsku? Water. Water, yeah. Water. Glass of water. So, I am thirsty. Have some water. I am thirsty. Have a coke. I am thirsty. Have some water. I am thirsty. Have a drink. Pretty. i am hungry have an apple i am hungry have a hamburger mm. <clears throat> now open your books Open your books. It's page 49, czyli 49. It's page 49. Look at the pictures. Hmm. To jest dziewczynka, która klaszcze w rączki. Chłopczyk macha rękoma. Dziewczynka, ola, skacze bardzo wysoko. Chłopiec, Andy, mówi hurra, czyli po angielsku hurray. I wszystko to się dzieje rano, czyli in the morning. Bardzo podobne czynności, ale wykonywane wieczorem mamy tutaj. In the evening, czyli wieczorem. Księżyc klaszcze w ręce. The moon is clapping, it's hands. Gwiazdka wymachuje ramionami. A star is flapping its arms. Ben idzie spać. Ben is going to bed. Ben mówi dobranoc. Ben is saying good night. Now listen to the song. Track 25. Listen and sing. Good night. Good night. <coughs> Teraz proszę, żebyście ze mną powtarzali. Clap your hands. Clap your hands. Flap your arms. Flap your arms. Jump up high. Jump up high. Say hooray. Say hooray. In the morning. In the morning. Clap your hands. Clap your hands. Flap your arms. Flap your arms. Go to bed. Go to bed. Say good night. Say good night. In the evening. In the evening. Teraz powtarzajcie już całe zdania. Clap your hands in the morning. Flap your hands in the morning. Flap your arms in the morning. Flap your arms in the morning. Jump up high in the morning. Jump up high in the morning. Say hooray in the morning. Say hooray in the morning. Clap your hands in the evening. Clap your hands in the evening. Flap your arms in the evening. Flap your arms in the evening. Go to bed in the evening. Go to bed in the evening. Say good night in the evening. Say good night in the evening. Mm -hmm. A teraz zaśpiewamy. <coughs> clap your hands in the morning. Clap, clap. zaśpiewamy jeszcze raz i będziemy wykonywać to, co w piosence. Clap your hands in the morning clap, clap, clap Flap your arms in the morning flap, flap, flap Jump up high in the morning Thank you for the lesson, children. Bye bye.